Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym pokazać, jak przygotowywuję no, jedzonko dla piskląt. Tutaj mam taki garnek pięciolitrowy, to tak ponad połowa jest zapełniona warzywami. No połowa, tak połowa. Teraz będę je mielił blenderem. Także natychmiastowo zmielone, no mamy tutaj tak półtora litra tego, tej papki. Ale tutaj pełno witamin mamy, głównie marchew, trochę ziemniaków, jakieś listki tej, troszeczkę jest tej listków, tych, tych zgrubień od kalarepy. Tego, no tych takich od listków, bo liście dostały kury. No wiem, że powodują wzdęcia, mogą powodować, tak samo jak u królików. Także dałem troszeczkę i po prostu ugotowałem. Patrzcie, jeden pisklak jest, jeden właśnie zleciał na dół. Wszystkie obiegają, pełno. Dzisiaj kupiłem im nową paszę. Troszeczkę sobie nasypałem do wora, żebym miał przy sobie w pokoju. No. I mieszam ze starą, aczkolwiek to z tej samej firmy. I tak używam paszy do piskląt teraz już. Mm. Gdyż, no po prostu stwierdziłem, bo miałem tak, że był zgon jeden i no trochę się przestraszyłem i jednak zasugerowali, że na paszy będzie najbezpieczniej. Także po prostu mieszam paszę ze swoją mieszanką mielonych zbóż, ewentualnie samą paszę. Teraz na przykład, patrzcie, zostały samą paszę. No tylko trocin trochę wsypały, aczkolwiek no, dałem to na podwyższenie. A nadal wsypuję, aczkolwiek dużo mniej. No, także tak, tu mamy gorącą mieszankę, to jest totalnie gęsta zupa krem. Taka bardzo gęsta. I do tego dajemy tak. Garść nowej paszy. Teraz tak. Garść starej damy. Teraz tak. Kolejna rzecz to otwieram sobie w tym momencie yy, kukurydza mielona. Śruta. Taka zbierałem z pola i sobie sam zmieliłem. <laughs> Dobra, i teraz moja pasza. Mam przy sobie tylko moją zmieszaną z pszenicą, o tutaj widzicie więcej. To jest taki bardzo sproszkowana, bardzo. No, głównie mamy tutaj pszenicę, kukurydzę, yy, jęczmień, a także zioła. Zioła różne. Takie, bo sobie usłyszałem w wakacje i korzystam i to jest bardzo dobre. Dobra, i teraz po prostu mieszamy, żeby była gęstsza konsystencja.
No i pozostawiam to w takiej konsystencji gęstej i do wystygnięcia pozostawiam tak ze dwie godzinki co najmniej. Jeśli uznam, że będzie po prostu już nie będzie gorące, no to dostaną taką chłodną, pokojowej temperaturze na, na przykład. Yy, dodam też, że to będzie jeszcze bardziej gęste, gdyż, no wiecie, jeżeli nie wiecie, to warzywa takie gotowane, szczególnie na przykład ziem-, jak ziemniaki gotujemy, yy, czy tam parujemy, nie? Yy, dla królików, czy dla jakichś tam zwierząt, dla kur nawet, nie? To widać, że po wystygnięciu one gęstnieją, to tak samo te warzywka. Także tak wygląda moje jedzonko, jakie dostają, y, pisklaki. Dodatkowo jest to taka zwykła pasza, granulat, y, od pierwszego do ósmego tygodnia, aktualnie jedynka. O. Ze śrutą kukurydzianą i moją śrutą paszową. Także mam nadzieję, że y, takie coś, jeżeli zrobicie, będzie odpowiadało waszym pisklakom, a także kurkom dorosłym, bo kurka dorosła też nie, wiadomo, wiesz, wiecie, y, nie, <laughs> nie po ten, nie, no, nie pogardzi sobie takim jedzonkiem, bo to rarytas. No, będą tęsknić pisklaki za kilka miesięcy za tym. Może i za miesiąc. Tak dostają teraz na wzmocnienie. Witaminki, wszystko mają. Później też będą gotowane, nie gotowane, tylko gotowe dostawały wszystko. No tylko wiadomo, gotowane na przykład ziemniaki, marchew. No, aczkolwiek mam nadzieję, tak jak mówiłem, że posmakuje waszym kurkom i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!